Tam już żeśmy obadali, że jest diesla najtańszego nie ma, ale ten lepszy jest w cenie tego najtańszego, reszta paliw jest. A teraz podchodzimy kawałeczek dalej do jakiejś prywatnej firmy. Badamy, jak tutaj sytuacja wygląda. No, ten znak to już tak wyliniał. Wyliniał prawie jak ja. Dobra. Teraz zobaczymy, co tutaj pisze. Dwa rodzaje diesla i 95. Nic nie pisze, żeby paliwa nie było. Więc należy zakładać, że jest. No to skąd takie wiadomości, że nie ma? Trudno przewidzieć.